Pewnego dnia, gdy grałem sobie w Minecrafta, naszła mnie myśl, co gdyby dotrzeć do World Borderu. Tak więc przekonajmy się. Dobra, w trakcie gdy ja kopię kobla i szukam jaskini, opowiem wam, dlaczego jestem na wersji 1.0. Otóż w tamtej wersji istniał bug z portalem do Netheru, w którym można było kopiować itemy. Zresztą sami zobaczcie. Tak wygląda ten cały glitch z portalem. Chodzi w nim o kopiowanie itemów, czyli patrzcie, na przykład robimy tak, wkładamy tu diamenta, on nam wylatuje podwójny, ale spokojnie, nie będzie trzeba tak w nieskończoność kopiować. Tak. Łapiecie tego i macie nieskończoność. No i pięknie. Właściwie więcej diaksów nie potrzebuję niż te 64. Tak więc skopiowałem jeszcze obsydian i zrobiłem sobie diamentową zbroję i ruszyłem na pustynię, żeby zdobyć perły z Endermanów, żeby je znowu skopiować. I tutaj wystąpił dziwny błąd, ponieważ chyba przekonwertowało mi Overworlda z mojego wcześniejszego świata na 1.0. Dlatego był tutaj po prostu mój domek, w którym przeczekałem na noc, żeby potem zdobyć perły z Endermanów. I mi się to zapisało. No i perła. Jest, dziękuję ci. Mam wszystko. Boże! To jeśli mi się ten świat tak zapisał, to tu powinna być kopiarka. Jest kopiarka. Ty, tu mam perłę! Ze starego save'a mam perłę! Ty, ja pierdzielę. No i przez to, że nie musiałem kopiować, to po prostu teraz sobie skopiowałem wystarczającą ilość pereł i mogłem już przejść do wersji 1.10.2, ponieważ tam występował glitch, który pozwoli mi się szybko przemieszczać na dalekie kordy. Jo pierdzielę. Prawie zginąłem. Dobra. Glitch ten generalnie polega na tym, że jak zbudujemy sobie portal na dachu Netheru, po prostu cyk, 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 cyk. Jak na przykład mamy teraz kordy minus 30, to tylko zmienię sobie game mode i macie taki portal po prostu, no to macie minus 30 kratkę, nie? Jak sobie będziecie tak, i robicie tak, to pomnoży wasze kratki razy 8. Właśnie ten glitch chcę wykorzystać, żeby szybko dotrzeć do world borderu. Dobra. I teraz oby to zadziałało. Działa. Teraz tak, chyba git jest. Źle? Dobra. Okej. Dobrze, dobra. I szczerze mówiąc, ten świat jest bardzo pobugowany. Wszędzie występują jakieś lagi, muzyka się nakłada. Tak! Boże, już myślałem, że popełniłem błąd. To. O Boże. Stare wersje tak lagują, jak do nich wejdziesz. Border. W którą to się zwiększa? W tą. 100 kratek do przejścia. Użyjesz perły. O Boże, nie mogę tam użyć aż. Jest border. Boże, wreszcie. Wreszcie dotarłem. Jaki ten świat jest pobugowany. I wszystko tak wolno działa. Dobra no. Screen.